Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy na kolejnych gabarytkach z Marlenką. Tu choinka z bombkami. Tam jest jakaś rurka. Jakiś złomik jest. Tu też jest jakiś złomik. Tu też jest jakiś złomik. Marlenka, tu jest jakiś złomik też. Ale nie wiem, grzałka jakaś? Idę doniczki oglądać. Tamte zobaczyć. Coś mnie tam zaintrygowało. Tu masz jeszcze jeden taboretek metalowy. Czy jesteś w stanie mi sięgnąć to? O, tapczanik. Widziałaś jaki tapczanik? O, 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 o. O, taki. Lampionik, ale to złomek. Pokaż mi tutaj te doniczki. Tutaj są szklane chyba. Nie, to Marlenka masz złomku, nie? Ty, ale powiem Ci, że ten tapczanik nawet, nawet, słuchajcie, powiem Wam. O, takie krzesełeczko. Takie krzesełeczko. Bierzemy, nie? O, jedno już takie mamy. Będzie drugie. Fajne. Tykuś, pykuś. Pykuś, pykuś. Półeczka. Ławeczka. Krzesełko bierzemy, bo jest spoko. Cóż tu jeszcze mamy? No już, że a to plastikowe bombki to nie będę grzebać. Dobra, to jak widzieliście, to do następnego. Tam jest, tu jest jeszcze rurka. Pauzunia. No i kochani, mamy kolejny fancik dla złomowych. Lodóweczka z agregacikiem.
Tak, kochani, Marlenka jeszcze walczy dalej.
Już kończę tą walkę. Równo. Ale jest maleństwo. Pozdrawiamy cię, Kutunka. Jeszcze wieczorem tu będę. Lasciatemi cantare. Agregaty wyciągam stale. Chciałabym.
Humorek dopisuje.
A jak, a jak, jak, jak.
Jest agregat, jest Marlenka uśmiechnięta.
Pokażę wam swoją moc, zobaczcie.
No, to mamy go, tak?
Tak.
To co, pauzunia?
Pauzunia, bo jedziemy dalej. Tylko to pakuję.
Jedziemy dalej. Ani kolejny agregacik, kolejna lodóweczka. I Marlenka wzięła się do działania. Wyciągamy. W międzyczasie, kochani, pokażę Wam, jak wygląda paka. Jak widzicie, są raz, dwa i trzy mikrofale. Już. No i tak jak widzicie tutaj złom wszelaki i nijaki. Ale coś już się dzieje. No i już Marlenka rozpracowała agregacik. No i co, mamy to, tak?
Mamy, a jak?
To co, pauzunia, kochani, i lecimy dalej. Tu jak widzicie meblowo, nic złomowo. Jedziemy z Marlenką dalej. A tam jest coś następnego, więc zaraz zobaczymy, czy będzie coś tutaj.
Też.
Nie.
Tapczaniki.
Tapczaniki. Ale jeszcze coś dalej.
Słabe wyniki. A tutaj co my tu mamy? Też nic nie mamy. Mebelkowo. Nic złomowo. Dobra, lecimy dalej.
Ale co to jest? Powiedz mi. Czekaj, czekaj, bo mnie to zaintrygowało bardzo.
Dobrze, choć już moja intryga. Czekaj, ja to zobaczymy.
A no właśnie.
Ją zaintrygowało ten blaszka, a mnie to bardziej to nie wiem, co to jest. To na śmietnik chyba jest. Dobra, to pauzunia. My jedziemy i szukamy.
Tak, i kochani, doczekała się Agunia, że ją wziąłam na wystawki, a teraz mi tylko głowę tutaj, wiecie, suszy. To, tamto. Ale co zrobić? Jak to z kobietami, nie?
Pozdrawiamy. Kolejne, kochani, znajdy. Tu jest pewnie nawina, stojak na jakieś butle na pewno. Takie krzesełko, ale nie powiem wam nic. Jedziemy dalej. Tu kolejne śmietniczki.
Dobra, idziemy.
Szafeczka.
Chodź.
I co, tam nic nie ma?
Nie.
Okej. Pauzunia. I kolejny śmietniczek. Znaczy wystawka bardziej. O, coś Marlenka wyhaczyła.
Taki telefon faks. Bierzemy na demontaż, zobaczymy, co to jest. Lecimy dalej.
Tu takie przy okazji straszydło.
Marlenka na Halloween.
Jedziemy. Taki garnuszek się trafił. Idealny na porcję ryżu dla Marlenki. Bo tyle dzisiaj właśnie zarobi. Idealny.
Takie, kochani, skarby. Marlenka zabiera. Latarnie, nie? Takie latarenki.
Matka, ja nie wiem, czy to będzie.
To aluminium pewnie.
Nie.
Nie? Nie bierzesz?
Nie. Będzie miał
Aha, no to zostaje. Nie ma nic. Tak szybciutko Marlenka hapsnie odkurzacz i jedziemy dalej.
Mamy.
No i to, kochani, byłby nasz ostatni śmietniczek, ostatnia wystawka. Prawda, Marlenko?
Tak.
Tu Wam pokażę taki talerzyk. Talerzyczki. Dwa. Dwa, trzy. I trzeci. Ten biorę. I ten biorę. I co, Marlenko?
Patrz, co to jest. Jeszcze, wiesz?
Jakieś przedpokojowe. Jest trochę złomku. Jest trochę złomku. Marlenko, i jak?
Ciekawe, gdzie to wsadzę. Chyba tobie na kolanka.
Aha, no tak. To też prawda. Tam to by się wydawało, że tyle kabla, nie? Gdzieś z daleka.
Dobra, bierzemy i lecimy. Bo jeszcze muszę to rozładować i wieczorem z powrotem. Także, kochani, trzymajcie się kupy, trzymajcie się ramy, to się nie damy. I miłego dzionka, ja lecę szybko to rozładowywać, żeby paka na wieczerze była pusta, bo ja tu wracam za 2-3 godzinki. Nie ma lania, jest zapierdzielanie.
No, kochani, także oczywiście zapraszamy do subskrypcji złomowych i całujemy Was tam, gdzie
lubicie, w samą
potylicę. Pa, pa!